No, <laughs> widzę.
To nie za mocno.
Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, początek filmu już taka piękna ryba. Niestety nie złowiona przeze mnie, a przez Tomka, który dzisiaj będzie występował na filmie i na pewno nie będzie to ostatni raz. I co?
Tak myślę.
Rybka wraca do wody. Oczywiście. Zaraz dogram na co łowimy, gdzie łowimy, na jakim łowisku i tak dalej. Ale na razie najważniejsze jest, żeby rybka wróciła do wody. Ale piękny grubas.
No.
Piękny.
Popatrz, jeszcze brzuch.
Gratulacje, Tomek.
Tak jeszcze brzuch brzucha ci pokażę.
No, dobra. To zaraz wam opowiemy, gdzie łowimy, a teraz trzeba zarzucić wędki. Branie. A ja. Jest. O, duża ryba. A ja rozpięte ze szelki. O, to jest większa ryba. O nie, no spodnie mi spadają. <laughs> Muszę na siedząco.
Nie masz tam sobie?
Chyba że chcesz trochę podholować, ja sobie zapnę te spodnie <laughs> chociaż.
O, to karpia. To nie jest sztywniejszy od tego mojego. Tylko że wiesz, mój ma 170 gramów wyrzutu.
No, w sumie tak.
Pana, nie? Nie, to nie jest taka sztywna pała, no zajebisty jest.
No fajny jest, mi się dobrze nim pije, znaczy ryby.
Też bym się nim łowił, kurde. Wcale to nie jest jakiś tam lipny ten. Już?
No i sobie ciągnij, <laughs> ja już na niego wyholowałem trochę dużo płytki, zobacz, jak się nim chodzi.
Dobra, trzymaj. O, czaj, uważaj, bo teraz coś
O kurde.
wyciągnę.
To czarny sznur.
Ja będę długo czekał na branie. Chyba minęło 16 minut, odkąd rzuciłem. Jeszcze poczekam ze wielki parę.
Ale widzisz, jaki miał pysk, jakby nie pokuty, nie?
Możemy... Wrzucę początek holu, koniec holu, jak mi się skleję ładnie. Strzałówka już jest. Na pewno nie jest taki duży jak twój,
Nie, nie, no to nie.
ale jest ładny.
Ale powyżej dwójki. Pomóc ci podebrać?
Nie, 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 muszę się uczyć.
Po przyjacielsku?
Muszę się uczyć. Krzysiek też co rybę mi mówi, pomóc ci podebrać?
A nie lepiej jest ci podbierać lewą ręką?
Znaczy tak, tylko ja go wziąłem, żeby ten przenieść. Też pełno łuski.
No. Widzisz, jakieś pełnołuskie same, nie? Dawaj, już go podbieraj. On jak on tak tańczy na górze, to...
Dobrze?
No, no, no. Tak go sobie normalnie na kolano. Ona ma to raczej... Ale mało.
Też fajny.
Nie, no to mówię, takich 2,5 to ma.
Ile on może mieć centymetrów?
A nie, no długi jest faktycznie.
Zrobisz mi zdjęcie?
No pewnie, że ci zrobię. Swoim czy swoim?
Twój ma lepszy aparat.
Aha, twój telefon, no tak, no.
Jedzonko się robi, chwilowy przestój z braniami, więc postanowiłem wam w końcu nagrać tą scenę, na co łowimy, gdzie łowimy i tak dalej. Więc co, najpierw omówię kija. Jest to kij by Dom Team Feeder Master Carp Pro 360 do 100 gram i kołowrotek by Dom Power Fighter. Nic ciekawego. O. Na pewno ciekawi was łowisko. Jest to łowisko skoroczysko, o, branie. Skoroczysko karpiowe. Kurczę, dopiero co był przestój z braniami. Skoroczysko karpiowe przy Skoroszynie.
Jeśli możesz pokazać, nie, bo na światło tam, tak?
O! Ryby nie ma, ale kolega wyjął. Jest kolejny karpik, taki dosyć mały, ale jest.
Coś
Waleczne są tutaj bardzo te ryby.
bardzo waleczne.
Zobaczcie. Dobra. Do wody wraca.
Poszło.
I co? Teraz omówię, albo najpierw tutaj omówimy, na co łowi kolega, jak on już tak ciąga te karpie. Jakiego masz kija dzisiaj?
Dzisiaj będą Master Lonka z 395.
Uważaj.
O.
Typowy dystansowy kij do 170 gramów masz opisany. Ja rzucam podajnikiem 55 gramów. Z lotką, no jaki to jest, będzie 80 jak rzucam.
80, 85.
No, zależy. Jeżeli chodzi o towar, no to klasycznie Kopens, betaina zmieszany troszeczkę, dodany jest jaśniejszego, chociaż nawet tego nie widać. No i na posypkę jest zielona betaina. No i to chyba, to dzisiaj najlepiej działa, bo wcześniej używałem jasnych miksów i kukurydzy dorzucałem, to były same karasie, nie?
No. No.
No a w tym momencie wchodzą same karpie, w tym no cztery takie ładne, dwa niestety spięte, ale dwa myślę, że będą na filmie.
Będą, będą.
Dwa bardzo fajne. No to
A przynęta najlepsza dzisiaj?
nie ma.
Nie ma? Na wszystko bierze?
Wszystko po kolei, co mam tutaj, to zakładam. Standardowo jakieś solbajcy, sztegi, marosy, jakiś nawet button baits jest, ringers.
O. A, czyli podstawy.
Wszystkie klasyki, co ważne, jak największy haczyk. Totalnie im nie przeszkadza. Te 360 w rozmiarze 10. No i do tego jak najgrubszy przypon, ja wiążę na 0,19. Preston Reflo, najgrubsze. Już są dosyć sztywne, ale no nawet takie dzisiaj dwie ryby mi urwały, więc
No, ryby są tutaj niesamowicie silne, że takie przypony zrywają.
40 minut pozdrawiam.
No, ostatnia ryba hol 40 minut, a rybka 8 kg 600, więc nie wcale taki gigant. Więc co, omówię teraz u mnie. Ja dzisiaj łowię na zielony pelet, jest to pelet Sensasa. Już wam tu zobaczę, czy jest gdzieś tutaj na wierzchu. O, pelet Sensasa Power Green, coś takiego. Bardzo fajny pelet, nie jest to granulat, jest to zwykły pelet. Bardzo ładnie się rozpuszcza i co najważniejsze, barwi wodę na zielono. Zobaczcie, tutaj zobaczyłem, jak to wygląda. I co, przynęty, podobnie osmos, sztegi, solbajcy, jakieś marosy, sonubajcy, rangersy i tyle. Tu mam również zanęty, ale na zanęty nic się dzisiaj nie dzieje, to jest zanęta, już nie pamiętam, zaraz zobaczę, ale tutaj mamy Sonubajca F1 Green plus Sonubaits Match Method Mix zmieszane. A ta zanęta, którą zrobiłem, to jest chyba zanęta, o, MC Karpia. Coś takiego, niby na mączkach rybnych, ale bardzo słodki zapach. I tak dzisiaj łowię. Żyłka główna 0,22, przypon tak samo 0,19, haczyk jak największy, guru, kamasan, nieważne, rybki się nie spinają. I co? Tak sobie łowimy. Na tutaj skoryczysku karpiowym. O Jezus! O, ale mam rybę. Ja mam wielką rybę, Tomek. Ja trzymam kciuki, żeby mi do klipa nie doszło.
Ale to jest ciężkie. No nawet ładnie się nagrywa. Gdzie? Jezu. Jak ja mam, tak cały czas mam go holować, to mi ręka odpadnie. On mi po prostu jedzie z kołowrotka. U ciebie jest. Nie rzucaj na razie. Wiesz, że to stukanie serio działa? Postukałem i zmienił kierunek. Na kanale Okiem Wędkarza pewnie. O, ale to jest ciężka ryba, chłopie. Co? To będzie moja życiówka. <laughs> Albo taki mały sazon. Zobaczymy. On już tam w krzaki idzie.
Wyfilmowałem się.
<laughs> W sumie i tak one po prostu są na tym odległości i nie trzeba mieć klipa zbytnio.
Tę stronę to mi się fajnie holuje, no bo blisko wybijała mi się, ale...
To jest dorosły łowisko, no.
Chodź do góry, chodź.
Dłuższy przypon jakiś, wyżej swój.
Masz dłuższy.
No, 4-metrowy.
O, o, o.
No dobra, to jest trochę za krótko.
Jest.
Ale jest gigabata ryba.
Zobacz. O yeah.
Dobra. Piękna ryba, co?
Jest piękna rybka.
Jest łusio konkretny.
Dobra, do wody. Weź mi za 2 lata najlepiej.
Chłopak poszedł.
Pięknie. Jest dobrze.
Szczęśliwy łowca?
Jest dobrze.
<laughs> Czekamy na kolejne kabany. Jest znowu.
Wyjąć kija?
Tego nie urwać. Nie.
Większy od mojego.
A tego mojego pełnowodnego chyba.
Tak, większy. Na pewno szerszy. No 31 minut już go holujesz. Typowo węgierskie mówienie.
A ta ręka to powiem ci, że już... No nie, no kontuzja będzie.
Dobra, trzymaj kija, nie.
Ale już nie mogę.
Musisz.
Kontuzja będzie.
Nic nie będzie. Po prostu będziesz musiał odpocząć.
Nie.
Zjesz te grilla i się wszystko unormuje.
Dobra, znowu zbierać.
Ma wagi trochę. Ale piękna ryba.
No, dobry sprzęt, wiesz. Macie wagi chyba, nie? No ja.
No, go sobie może i zaważę. Weź łapkę zrób. O, ale mogą.
Czekaj.
To już jest taka ryba.
Głowę do góry.
Proszę pana, my tam łowimy. Tak. Ale byk.
Się dziwi, że tak ciężko szedł.
Jaka morda. Zobaczcie. Proszę pana, każdy na wprost stanowiska i się nie będą plątać.
My na wprost rzucamy, nie?
Jest. 8 650. No to 8200.
8250. 8.
Wygląda na dużo więcej. Weź go jeszcze zaprezentuj.
Jeszcze do filmu. Film go jeszcze raz.
8200.
Czekaj, bo to te popularne kolce.
Wiesz, ile to ci zajęło? 40 parę minut. Bo tu jutro mam 48.
Ale on jest nadzwyczaj silny. O.
Czekaj za nic. Zobaczcie.
Piękny.
Szczęśliwy łowca.
Method feeder.
<laughs> Tylko metoda.
Tylko metoda.
Piękna rybka. Dobra, do wody. Widzicie? W końcu potężne ryby na moim filmie, a nie. Dobra, idź, idź, idź. Ale rybka. Pięknie.
Ale poszedł, popatrz, taki spokojny był.
<laughs> Gratulacje.
O Jezu. Nie, nie, no muszę odłożyć ją, żeby wziąłem, bo tak to.
Ej, znowu jakiś głównie. Puścił?
Nie, nie, nie. Ale do brzegu płynie. Mi się wydaje, że tam jest jakieś wypłycenie, gdzie ja rzucam. No przy takiej pogodzie, żeby ryba na dnie siedziała, to jest mało prawdopodobne. Po prostu.
Jezu, brawo.
Takie odjazdy robił, ale 2 kilo waży. O. Na kamerę taką
Jest pierwszy dzisiaj dublecik. Oczywiście większa ryba u lepszego łowcy.
Naturalnie, że tak.
Zobaczcie, piękny koło 4-kilowy karp i ten szkrabik tutaj.
Ale daj go tak bardziej pionowo. Pionowo, bo to będzie. O.
O, piękna ryba. Zobaczcie. Fajnie się udało. Na osmotoksika. I co? Wracają do wody. Dasz radę?
Tak, tak.
Dobra.
Uj, bardzo spokojny.
Piękne rybki.
Tak to szalał.
No, hol trwał, nie wiem, z 13-14 minut mojego. Pięknie. Dobra, idziemy łowić dalej. O Jezus Maria, Jezus Maria. Już na sam koniec dwie takie rybki. My już kończymy łowienie, nieźle się nałowiliśmy. Ile było sztuk? Było 60 razem?
Oj, dużo. Nie, nie, już później nie liczyłem. Karpi ze 20, dobrych kilka karasi.
No, u mnie podobnie. Karpie, karasie.
No.
O.
Już jeszcze trochę męczące się zrobiło, bo biorą jeden za drugim, te większe karpie już sobie poszły dalej.
No.
Tych większych sztuk nie ma. No co, połowione dzisiaj elegancko, na koniec takie dwa małe pierdy.
No. Przynęty nie miały znaczenia. Ryby brały na wszystko, jak widzicie. Masa ryb. I co? Do następnego razu.
Adios.
Cześć!